Witajcie moi mili, dzisiaj przed nami ekspresowa, mocna vinyasa. Energetic Ladder. Usiądźcie na piętach, złączcie przyjemnie dłonie, kładąc je na podołku. Przełączcie się na oddech nosem. Głębokie wdechy, wciągasz pępek, aktywując mula bandę. Na długich wydechach oddalaj barki od uszu, pozostając z prostymi plecami. Na wdechach wciągaj pępek, rosnąc czubkiem głowy w górę. Z długimi wydechami rozluźniaj barki, oddalając je od uszu. Zostajemy na moment, wydłużając każdy wdech i wydech. Wycofuj uwagę do wewnątrz, wyciszając myśli i emocje. Z każdym wdechem wciągaj pępek, aktywując mula bandę. I powolutku z kolejnym wdechem przeciągnij się, wciągając brzuch. Na wydechu ramiona w dół, wdech góra i wydech w dół. Wdech góra, wciągaj pępek z każdym wdechem, wydech w dół. Wdech, wciągnij brzuch, ramiona w górę, wydech w dół. Wdech, dłonie przed serce, z wydechem skręt w prawą stronę. Wdech, wciągnij brzuch, ramiona góra i dłonie przed serce. Z wydechem skręt w lewo. Powtarzamy. Wdech centrum, wydech skręt w prawą stronę. Wdech, wciągnij brzuch centrum, wydech skręt w lewą stronę. Wdech, wciągnij brzuch centrum, wydech skręt w prawo.
Wdech, wciągnij brzuch centrum. Wydech, skręt w lewą stronę. Wdech, wciągnij brzuch centrum, klęk podparty, dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. I z kolejnym wdechem krowa, z wydechem kot. Powtarzamy. Wdech krowa i wydech kot, ruch od dołu kręgosłupa do góry. Wdech krowa, płynne ruchy, wydech kot. Wdech krowa, wydech kot. Wdech krowa, z wydechem kot. Wdech, podwiń palce stóp, kroczek dłońmi do przodu i wydech pierwszy, pies z głową w dół. Z wdechem wciągnij brzuch, kolano na matę, deska, podwiń kość ogonową, wydech pierwsza, czaturanga, biodra, klatka piersiowa, czoło na matę. Z wdechem wciągnij brzuch, kobra, sama klatka w górę i wydech pies z głową w dół. Powtarzamy. Wdech, wciągnij brzuch, deska, kolano na matę, wydech, czaturanga. Wdech, kobra, klatka w górę, wciągaj brzuch, wydech, pies z głową w dół. I wdech, deska, podwiń kość ogonową, wydech, czaturanga. Wdech, kobra, wciągaj brzuch, wydech, pies z głową w dół. Wdech, deska, wydech, czaturanga, wdech, kobra, wydech, pies z głową w dół. Wdech, deska, wydech, czaturanga, wdech, kobra i wydech, pies z głową w dół. Wdech, otwórz prawe biodro, prawa noga w górę. Wydech, przyciągnij prawe kolano do przodu raz. I wdech, otwórz prawe biodro. Wydech, prawe kolano przód dwa. Wdech, otwórz prawe biodro. Wydech, prawe kolano przód trzy. I wdech, otwórz prawe biodro. Wydech, prawa stopa do przodu, kolano nad kostką, lewe na matę, równe biodra. I wdech, Anjaneyasana pierwsza, wciągaj brzuch, napnij lewy pośladek, wydech, dłonie na matę. Wdech, Anjaneyasana pierwsza, dwa, ramiona w górę i wydech, dłonie na matę, napinaj lewy pośladek. Wdech, wciągaj brzuch, trzy, ramiona w górę i wydech, dłonie na matę. I wdech, wciągnij brzuch, cztery, ramiona w górę. Wydech, dłonie przed serce, skręt w prawo. Wdech, lewe kolano w górę i wydech, zostajemy raz. Wdech dwa, mocny pępek, wydech. Wdech trzy, wciągaj brzuch. Wydech, mocne nogi, mocna pozycja. Wdech cztery, wciągnij brzuch.
I z wydechem. Lewa dłoń na matę, z wydechem prawe ramię w górę raz. Wydech, mocno odpychaj się od lewej dłoni. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Wydech w pozycji. Wdech, wciągaj brzuch trzy. Wydech. I wdech, wciągnij brzuch cztery. Z wydechem prawa dłoń na matę, z wdechem deska, wydech chaturanga i wdech kobra lub pies z głową w górę do wyboru. Z wydechem pies z głową w dół, druga strona. Wdech, lewa noga w górę, otwórz lewe biodro. Wydech, lewe kolano przód raz. Wdech, lewa noga w górę. Wydech, lewe kolano przód dwa. Wdech, otwórz lewe biodro. I wydech, lewe kolano przód trzy. Wdech, otwórz lewe biodro. Wydech, lewa stopa do przodu, kolano nad kostką, prawe na matę, równe biodra. Wdech, wciągnij brzuch, Anjaneyasana pierwszy raz. I wydech, dłonie na matę. I wdech, ramiona w górę dwa. I wydech, napinaj prawy pośladek. Wdech, ramiona w górę trzy, wciągaj brzuch. Wydech, dłonie na matę. I wdech, ramiona w górę cztery. Wydech. Skręt dłonie przed serce, skręt w lewą stronę, z wdechem prawe kolano w górę. I wydech raz, zostajemy. Wdech, wciągaj brzuch dwa, mocne nogi. Z wydechem oddalaj barki od uszu. I wdech trzy. Wydech. Wdech, wciągnij brzuch cztery. Z wydechem rozłącz dłonie, prawa dłoń idzie pod prawy bark i wdech raz, lewe ramię w górę. Wydech. Wdech, wciągaj brzuch dwa i wydech, ciężar ciała równomiernie. Wdech, wciągaj brzuch trzy. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągnij brzuch cztery. I wydech, lewa dłoń na matę. Wdech deska, wydech chaturanga, wdech kobra albo pies z głową w górę do wyboru i wydech pies z głową w dół. Pogłębiamy otwieranie bioder. Wdech, otwórz prawe biodro. Z wydechem odstaw prawą stopę za prawą długą krawędź maty do jaszczurki. Cztery oddechy i wdech raz, wciągaj brzuch, napinaj lewy pośladek. Z wydechem podwijaj kość ogonową. Wdech dwa, napinaj lewy pośladek, mocno odpychaj się dłońmi od maty. Wdech trzy, wciągaj brzuch w pozycji. Wydech. I wdech cztery, napnij lewy pośladek. Z wydechem mocniej doklej lewą dłoń do maty. I wdech raz, prawe ramię w górę, skręt w prawą stronę. I wydech, napnij lewy pośladek. Wdech, wciągnij brzuch dwa. Napinaj lewy pośladek w pozycji. Wdech, wciągnij brzuch trzy. Napinaj lewy pośladek. I wdech, wciągnij brzuch cztery. Uwaga, z wydechem lewe kolano podłudzie na matę. Przenosimy prawą nogę prostą w linii z ciałem. I wdech raz, Vasisthasana. Wydech. Wdech dwa, mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. Wydech. Wdech, wciągnij brzuch trzy.
Wydech. Wdech, wciągnij brzuch cztery i wydech cztery. Prawa stopa wraca do jaszczurki. Wdech, wciągnij brzuch, deska. Wydech, dowolny wariant czaturanki może być pełna. Wdech kobra albo pies z głową w górę do wyboru i wydech pies z głową w dół. Druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro i wydech, przestaw lewą stopę za lewą długą krawędź maty do jaszczurki. Wdech raz, napinaj prawy pośladek. Podwijaj mocno kość ogonową. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Napinaj prawy pośladek w pozycji. Wdech, wciągaj brzuch trzy. Oddalaj barki od uszu. Wdech, wciągnij brzuch cztery. Uwaga. Na wydechu mocniej dociskamy prawą dłoń do maty. Z wydechem skręt w lewą stronę raz, lewe ramię w górę. Z wydechem napnij prawy pośladek. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Wydech, mocno odpychaj się prawą dłonią. Wdech, wciągaj brzuch trzy. Wydech w pozycji. Wdech, wciągnij brzuch cztery. Uwaga. Z wydechem odkładamy prawe kolano, prawe podudzie na matę. Przenosimy lewą nogę prostą w tył. I wdech Vasisthasana raz. Z wydechem mocniej odpychaj się prawą dłonią. Wdech dwa. Wydech w pozycji. Wdech, wciągaj brzuch trzy. Wydech. I wdech, wciągnij brzuch cztery. Z wydechem wracamy do jaszczurki. Lewa stopa za lewą krawędź maty. Wdech, uwaga, deska, podwiń kość ogonową. Wydech, czaturanga, dowolny wariant. Wdech kobry albo pies z głową w górę i wydech pies z głową w dół. Przyspieszamy nasze mocne sekwencje. Gotowi. Uwaga na dwa oddechy. Wdech, otwórz prawe biodro. Wydech, prawa stopa do jaszczurki. I wdech raz, napnij lewy pośladek. Wydech. Wdech, wciągnij brzuch dwa. Wydech, mocniej dociśnij lewą dłoń do maty. I wdech, wciągnij brzuch raz, prawe ramię w górę, skręt. Wydech. Wdech, wciągnij brzuch dwa. I wydech, odkładamy lewe kolano na matę, tym razem przenosimy prawą nogę prostą, ale zostawiamy w górze w Vasisthasanie. I wdech raz, mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. Wydech, oddalaj barki od uszu. Wdech dwa, wciągaj brzuch, prawa noga w górze. I z wydechem powrót prawą stopą do jaszczurki. Wdech, deska. Wydech, czaturanga, dowolny wariant. Wdech kobra albo pies z głową w górę do wyboru i wydech pies z głową w dół. Druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro. Z wydechem przenieś lewą stopę do jaszczurki. Wdech, wciągaj brzuch raz. Napinaj prawy pośladek. Wdech, wciągnij brzuch dwa.
Wydech, mocniej doklej prawą dłoń do maty. Wdech raz, wciągnij brzuch, lewe ramię w górę, skręt w lewo. Wydech, zostajemy. Wdech dwa, wciągnij brzuch. I wydech, prawe kolano na matę, tym razem przenosimy lewą nogę prostą. Zostawiamy w górze i wdech raz w Vasisthasanie. Wydech, mocno odpychaj się prawą dłonią. I wdech, wciągnij brzuch dwa. Wydech. Lewa stopa wraca nam do jaszczurki. Z wdechem przejdź do deski. Wydech, dowolny wariant czaturangi, możesz je zmieniać. Wdech kobra albo pies z głową w górę i wydech pies z głową w dół. Rozwijamy naszą sekwencję. Wdech, otwórz prawe biodro. Wydech, prawa stopa do jaszczurki. Wdech, wciągaj brzuch raz. Napinasz lewy pośladek. Wdech dwa. Wydech, mocniej dociśnij lewą dłoń do maty. Wdech, wciągnij brzuch raz, skręt w prawo, prawe ramię w górę. Wydech, napinaj lewy pośladek. Wdech, wciągaj brzuch dwa. Uwaga! Zmieniamy Vasisthasanę, wydech, podparcie na zewnętrznej krawędzi prostej lewej nogi. Dokładamy prawą nogę na lewą. I wdech raz, trzymaj pozycję, trzymaj równowagę. Wydech, mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. Wdech, wciągnij brzuch dwa. I z wydechem prawa stopa do jaszczurki, powrót. Wdech, deska. Wydech, czaturanga. Wdech, kobra albo pies z głową w górę. Możesz zmieniać warianty. Wydech, pies z głową w dół. Druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro. Wydech, lewa stopa do jaszczurki. Wdech, wciągnij brzuch raz. Napinaj prawy pośladek tym razem. Wdech, wciągnij brzuch dwa. I wydech, mocniej dociśnij prawą dłoń do maty. Wdech, wciągnij brzuch raz, skręt w lewo, lewe ramię w górę. Wydech, odpychasz prawą dłonią od maty. I wdech, wciągnij brzuch dwa. Uwaga, Vasisthasana, mocniejszy wariant. Wydech, prawa noga prosta, podparcie na zewnętrznej krawędzi, dokładamy lewą stopę na prawą. I wdech raz. Mocne prawe ramię, wydech. Wdech, wciągaj brzuch dwa. I wydech, lewa stopa wraca do jaszczurki. Wdech, deska, podwiń kość ogonową. Z wydechem czaturanga, dowolny wariant. Wdech kobra, pies góra i wydech pies z głową w dół. Rozwijamy mocno naszą sekwencję. Wdech, otwórz prawe biodro. Wydech, prawa stopa do jaszczurki. Wdech, wciągaj brzuch raz. Napinaj lewy pośladek.
Wdech, wciągnij brzuch dwa i wydech, mocniej dociśnij lewą dłoń do maty. Wdech, prawe ramię w górę, skręt w prawo. Wydech, napinaj lewy pośladek. Wdech, wciągnij brzuch dwa. Uwaga, rozwijamy wasistasanę. Wydech, lewa noga prosta, podparcie na zewnętrznej krawędzi lewej stopy i wdech, prawa noga w górze raz. Wydech, mocno odpychaj się lewą dłonią od maty. Wdech, wciągnij brzuch dwa, utrzymaj równowagę i wydech, prawa stopa jaszczur. Wdech, deska. Wydech, chaturanga. Wdech, kobra, pies góra. Do wyboru. Wydech, pies z głową w dół. Druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro. Wydech, lewa stopa do jaszczurki. Wdech, wciągnij brzuch raz. Napinaj prawy pośladek w pozycji. Wdech dwa. Z wydechem mocniej dociśnij prawą dłoń do maty. Wdech, wciągnij brzuch, lewe ramię w górę, skręt w lewo. Wydech, napnij lewy pośladek. Wdech, wciągnij brzuch dwa. I wydech, podparcie na zewnętrznej krawędzi prawej stopy. Unosimy lewą nogę prostą w górę. Wdech raz, utrzymaj równowagę, mocne prawe ramię i wydech. Wdech, wciągnij brzuch dwa, trzymaj pozycję. Wydech, lewa stopa jaszczur. Wdech, deska, podwiń kość ogonową. Wydech, dowolna chaturanga. Wdech, kobra, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Uwaga. Mocna sekwencja, finisz. Powolutku podejdź dłońmi do stóp. Na chwileczkę przejdź do malasany, dowolny wariant. Możesz mieć pięty nad matą albo na niej. Możesz złączyć dłonie przed klatką. Trzy oddechy w malasanie. Z wdechem wciągaj brzuch, unoś mostek do przodu. Na wydechach oddalaj barki od uszu. Wydłużaj oddech. Odpocznij na moment. Powolutku wróć do psa z głową w dół. Wdech deska, wydech chaturanga, wdech kobra albo pies z głową w górę i wydech pies z głową w dół. Finałowa, bardzo mocna sekwencja. Uwaga! Z wdechem otwieramy prawe biodro. Z wydechem prawa stopa do jaszczurki.
Wdech w pozycji i z wydechem dociśnij mocniej lewą dłoń w matę. Wdech, prawe ramię w górę. I wydech, przenosimy sobie, uwaga, teraz. Prawą nogę za lewą, z wdechem rozciągnij mocniej przód ciała i na wydechu wracamy sobie prawą stopą do jaszczurki. Z wdechem unieś się w górę, przejdź do wojownika drugiego i wydech, mocna pozycja. Z wdechem wyprostuj nogę z przodu, wydech, wojownik drugi. Wdech, wyprost prawej nogi, ramiona w górę i wydech, wojownik drugi. Wdech, wyprost prawej nogi i wydech, wojownik drugi. Prawa dłoń na wewnętrzną stronę prawej kostki, z wdechem kąt rozciągnięty. Wydech, lewa dłoń na matę, jaszczur. Z wdechem deska, wydech, czaturanga, wdech, pies z głową w górę, wydech, pies z głową w dół, druga strona. Wdech, otwórz lewe biodro, wydech, lewa stopa do jaszczurki. Wdech, wciągnij brzuch i wydech, doklej mocniej prawą dłoń do maty. I wdech, lewe ramię w górę, skręt. Uwaga, z wydechem przenosimy sobie powoli lewą nogę za prawą i na wdechu otwórz przód ciała. Wydech, wróć lewą stopą do jaszczurki. Z wdechem wojownik drugi. Wydech, mocne stopy na macie. Wdech, wyprostuj lewą nogę i wydech, wróć do wojownika. Wdech, wyprostuj nogę z przodu, ramiona w górę. Wydech, wojownik drugi powrót. Wdech, wyprost lewej nogi i wydech, wojownik drugi. Lewa dłoń na wewnętrzną stronę lewej kostki. Z wdechem kąt rozciągnięty. Wydech, wróć prawą dłonią na matę. Wdech, deska. Wydech, czaturanga. Wdech, pies z głową w górę. I wydech, pies z głową w dół. Przejdź lub skocz do środka maty. Przejdź na chwileczkę do malasany, odpocznij w niej lub połóż się już na macie, wykonując Setu Bandasanę na pięć dziesięć oddechów. W Setu Bandasanie miednica w górze, ramiona na macie. Możesz pogłębić pozycję, splatając dłonie pod tyłami nóg, rotując bardziej barki na zewnątrz, napinając tyły ramion, ciężar ciała na tricepsach, na tyłach ramion, na nogach. Odciążamy głowę i szyję.
Każdy wdech rozciąga przód ciała, wydech stabilizuje pozycję. Możesz ją jeszcze bardziej pogłębić, kładąc sobie dłonie na kości krzyżowej, wspinając się na palce, unosząc pięty, ale nie rób niczego na siłę, żeby nie odczuwać napięcia w lędźwiach. Wybierz swój wariant pozycji. Oddychaj głęboko, swobodnie. Możesz chwytać się za kostki, ale nie na siłę. Pozycja bez dyskomfortu w kolanach, w lędźwiach. Możesz zawsze pozostać w pierwszym wariancie. Powolutku wyjdź z Setu Bandhasany, przyciągnij kolana do klatki, do pach. Oddychając głęboko, pokołysz się delikatnie na boki, rozmasowując dół pleców. Możesz poprzeciągać się tak, jak czujesz. Możesz wykonać skręty nogami na boki, porozciągać pośladki. Nogi na lewo. Rozciągamy prawy pośladek, prawy bok ciała, pięć oddechów. I powolutku centrum. Nogi na prawo. Bardzo, bardzo powoli rozciągamy lewy pośladek, pięć oddechów. Powolutku centrum. Możesz porozciągać pośladki dowolnie albo postawić sobie lewą stopę na prawym udem, przyciągnąć się pod prawym udem, pod prawym kolanem, rozciągając lewy pośladek, pięć oddechów. Spokojnie, wdech, wydech w twoim własnym tempie, możesz tu zostać dłużej albo wyjść szybciej z pozycji.
Zmień nogę. Prawa stopa na lewe udo, przyciągnięcie pod lewym udem lub pod lewym kolanem. Rozciągamy prawy pośladek, pięć oddechów. Możesz zostawać krócej lub dłużej niż na filmiku, w zależności od długości wdechów i wydechów. Możesz też porozciągać się tak, jak masz ochotę, tak jak czujesz. Powolutku możesz wykonać jeszcze dowolny wariant szczęśliwego dziecka na moment. Wczuj się w swoje ciało, poprzeciągaj się, porozciągaj, daj sobie chwilkę czasu. Wycisz ciało, wycisz umysł pod koniec naszej praktyki. Jak już będziesz gotowa, jak będziesz gotowy, na siavasanę przyciągnij się i zostań w siavasanie tak długo, jak potrzebujesz, wydłużając każdy oddech. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony czas na naszej porannej praktyce energetyzująca drabina Energetic Ladder, otwieranie bioder, otwieranie klatki piersiowej. Miłego dnia, namaste. Widzimy się na matach.